Bezzałogowe kombajny jeżdżą w każdą stronę. Maszyny opryskujące metodycznie posuwają się naprzód. Drony do ochrony roślin precyzyjnie spryskują pola. Magiczne bezzałogowe farmy istnieją nie tylko w filmach science fiction, ale stają się rzeczywistością. W spółdzielni maszyn rolniczej Yongxing w nowej dzielnicy Zhenjiang na polu prawie nie widać pracujących ludzi. Tylko od czasu do czasu przelatają w pobliżu drony rolnicze. Wei Qiao jest projektantką tego pola uprawnego. W 2017 roku jako magister globoznawstwa wraz z mężem, doktorem agronomii, wróciła z miasta na wieś, z laboratorium na pole, aby zbadać, jak działa technologiczne sadzenie w praktyce oraz aby stworzyć cyfrowy system rolnictwa. Dzięki cyfrowemu zarządzaniu gruntami rolnymi można już obrać, nawozić i bezzałogowo zbierać plony. Technicy rolni muszą tylko kliknąć myszką, aby kontrolować sytuację na polu i efektywnie sterować inteligentnymi urządzeniami w terenie. Dzięki nowym rolnikom takim jak Wei Qiao w coraz większej liczbie miejsc przyspiesza budowa inteligentnego rolnictwa, co wzmacnia kompleksową rewitalizację wieś i ożywia przemysł na obszarach wiejskich. Przewodniczący Xi Jinping bardzo ceni talenty naukowe i technologiczne w dziedzinie rolnictwa. Obecnie promujemy rewitalizację obszarów wiejskich i potrzebujemy dużej liczby talentów oraz wysokiej jakości siły roboczej. Nasi młodzi ludzie, intelektualiści również muszą częściej wychodzić na pola. Przewodniczący Xi Jinping powiedział to podczas rozmowy z Wei Qiao, kiedy była ona przedstawicielem 14. Ogólnochińskiego Zgromadzenia Przedstawicieli Ludowych. Każdego roku podczas dwóch sesji przewodniczący Xi Jinping rozmawia i dyskutuje z przedstawicielami i delegatami. Wśród tematów tych rozmów często pojawi się rozwój gospodarczy, rewitalizacja obszarów wiejskich i poprawa warunków życia. Oprócz tego Xi często odwiedza również ludzi w różnych regionach, rozmawia z nimi z zaangażowaniem. Chce poznać ich problemy.